Zakończyliśmy test Balta trzydzieści siedem Grand, najnowszej jednostki ze stoczni Balt Yacht. Jest z nami prezes stoczni, pan Benedykt Kozłowski. Dziękujemy za zaproszenie. Łódka nam się podobała, niedługo ją skończymy test, ale oprócz naszych prób, naszych testów, chcielibyśmy usłyszeć parę słów o jachcie, który, tak jak powiedziałem, nam się podobał. Na przykład Arek od razu stwierdził, jak wspaniały na wędrówkę po irlandzkich szlakach, który żeśmy przemierzali podobnym wielkości i, i, i twierdzimy, że absolutnie by się tam świetnie nadał.
Ten jest idealny.
Dobry kierunek ewe-, dla ewentualnego marketingu myślenia, bo nie wiem, czy jesteście obecni w Irlandii, czy nie.
W Irlandii nie, ale w Anglii tak.
Już z jachtami nie. Mają piękne, a no to mają piękne, piękne ten.
No to już blisko.
No dobrze, jesteśmy, tak jak powiedziałem, na Grandzie trzydzieści siedem Balt i mamy kilka pytań do pana prezesa. Jak długo trwały prace przygotowawcze do wdrożenia nowego projektu? Wiemy, że była pandemia COVID, trudności różne i, i wszyscy mieli z tym kłopoty.
No dosyć, dosyć długo, ale y, około dwóch i pół roku, może trochę dłużej, udało się y, zrobić pro, i projekt, i tak jak widać gotową łódź.
Ale teraz tak, y, przedstawiając tę łódź, musimy pomyśleć, dla kogo ta łódka jest przeznaczona, dla jakiego, y, dla jakiego rodzaju odbiorcy, klienta. Y, czy klient indywidualny, czy firmy czarterowe.
No to jest i jedno, i drugie. Jest to łódka y, <clears throat> no, wyjątkowo y, dostosowana do, dla klientów takich lubiących wygodę, y, y, przestrzeń i y, mogących sobie odpoczywać w komfortowych warunkach. Natomiast też i przeznaczona jest do czarteru, bo wszystko zależy od wyposażenia, które jest częściowo opcjonalne. Jeżeli ktoś się zechce przystosować ją do czarterów, to nie musi wyposażać aż tak luksusowo.
Muszę przyznać, że pierwsza rzecz, co nas, y, nie za-, mile zaskoczyła, można powiedzieć, to był rzeczywiście ten komfort na pokładzie. Te dwie kabiny, dziobowa i rufowa, z pełną wysokością stania, z taką ilością szafek, wygodnym łóżkiem, przepiękne, duże okna, jasne, e, lufciki, to i jeszcze do tego każda kajuta ma, e, swoją własną toaletę z oddzielnym
I z osobną kabiną
No,
prysznicem, no
prysznicową, tak.
tak.
po prostu, pełen komfort.
Tak, no to tak jak powiedziałem, że to jest <clears throat> tutaj zrobiona w tej wersji luksusowej, niekoniecznie tak musi być aż mocno wyposażona.
No.
Dla y, czarterowców, ale y, no myślę, że y, to aż nie są takie duże koszty, żeby i czarter też miał taką w swoim czarterze taki komfort też.
Komfort.
Tym bardziej, że przecież no, no u nas się niestety, u nas w naszym kraju liczy się ilość miejsc sypialni, ale nie tylko, bo i na wielu jachtach za granicą, tak jak ktoś wynajmuje, to się pyta, a na ile ludzi to jest, nie?
No i o tym, o,
Jak jest wygodna i ten, ten mały jacht, no bo to jest trzydzieści siedem stóp, nie ukrywam, to jest mały jacht.
to, tak, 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 dokładnie.
Przecież tutaj może osiem osób wygodnie spać. To jest egzemplarz numer jeden, prototyp.
Tak jest, number one.
A nasz się prosi o spytanie, i co dalej? W jakim kierunku pójdzie stocznia teraz?
No, jak na razie oddźwięk y, pozytywny. Pierwszy klient, który bierze to, to akurat na wody przybrzeżne, bo z Kamienia Pomorskiego, no też był bardzo zadowolony, jak to, jak to zobaczył i myśli, że to się y, rozwinie sprzedaż na rynku krajowym. Natomiast nasi zagraniczni kontrahenci, przyjechał pierwszy klient przywieziony przez naszego dealera. Na początku myślałem, że nic z tego nie będzie, bo tak przyszedł, ale czym bardziej oglądał, jeszcze, jeszcze, jeszcze łódka była nie w pełni wykończona, bo to, to tu na wodzie część rzeczy się robiło, ale chcieliśmy zrobić atesty, sprawdzić, czy spełnia te warunki nautyczne.
Tym bardziej.
Nabierał przekonania i o dziwo dobrze mówił.
Świetnie.
Łódka, która nie była pokazywana dla niego jeszcze nie w pełni wykończona.
A łódka jeszcze w ogóle nie miała premiery oficjalnej.
Nie, premiery nie miała oficjalnej, test, a testów jeszcze nie miała, jeszcze była w powijaczkach takich. No zrzuciliśmy, żeby ją przygotować do, do yy, atestu przez Polski Rejestr Statków. I, no i, i już się klient akurat zna.
I już się klient znalazł.
No a czy wy przewidujecie inną wersję zabudowy? Bo to jest z flybridge'em otwartym, bo cabrio jest e, opcją składaną, ale czy przewidujecie inne, nie wiem, ze sztywnym daszkiem, czy też wersję bardziej coupé, czy nie?
Tak, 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 przyjęliśmy opcją, tak, tak. No, był projekt, ale ja teraz tak patrzę, że ja bym, nawet sobie bym ze sztywnym daszkiem nie robił.
Mhm.
Bo jak się popłynie gdzieś, gdzie niegdzie kanały,
W kanały. Tak.
Ważna jest wysokość.
co wtedy robić? To się złoży, a daszek zawsze będzie.
Tak. Tak.
I tak jak dzisiaj, przy dzisiejszej pogodzie to jest wręcz niezbędny.
Czy um, przewidujecie, na jakie rynki będziecie eksportować? Czy polski rynek też jest chętny do kupowania takiego jachtu? No i czy są już konkretne zamówienia w tym, tym?
No, z, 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 pro, z projektu wynikało, że będzie na polski rynek chętni. Wszyscy czekali na tą, na y, premierę, na która się teraz niedługo odbędzie w Gdyni. I czekają rynki zachodnie i rynek turecki. Riverę, która tak jest reklamowana w naszej telewizji.
Mhm. A jak polskie firmy czarterowe wykazują zainteresowanie?
No, za, tak, tak, zainteresowanie jest.
A ile mniej więcej czasu się czeka na taki teraz?
No, chcemy, żeby jedną taką y, Jedną taką miesięcznie robić, no i teraz to jest z tym opóźnieniem, to pewnie pół roku trzeba będzie czekać, nie?
Mhm. Mhm.
No dobrze. E, utarło się tak, że największy jacht, czy to floty, czy stoczni, ten nazywany jest flagowym. Czy możemy uznać, że Grand trzydzieści siedem, czy trzydzieści, Balt trzydzieści siedem Grand jest waszym, waszą jednostką flagową?
Nie, no tak. Na teraz jest flagową, tak, jest flagową jednostką w tej chwili i, i na razie tak pozostanie.
Dobrze, ale on jest zupełnie inny jak Suncampery, czy nawet Tytany, mimo że możecie myśleć, że to ten.
Będziemy coś tam na
Jeśli chodzi o design, o sylwetkę, to jest zupełnie nowa seria modelowa. Czy myślicie o kolejnych modelach? Nie wiem, mniejszych, większych z tej serii? Nie wiem, czy ona się będzie Grand nazywała, czy...
<clears throat> No, były rozmowy, na razie nasi projektanci są przemęczeni tym projektem.
No to tak zawsze na początku.
<laughs> Kłopotów, co, kłopotów było co niemiara, muszę powiedzieć. Myślę, że wyszło bardzo ładnie to wszystko. I jak to się okaże, yy, no po premierze, myślę, że dobrze, to, to coś będziemy robić w tym kierunku na pewno. Na, na razie.
No właśnie, pytanie, czy jak zamierzacie promować przez udział w targach?
Tak, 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 tak.
No Gdynia już wiemy, to już jest za trzy tygodnie, ale dalej, nie wiem, Berlin.
No to, to ta łódka jest przeznaczona właśnie na, te, na y, udział w targach. No i już jest, zamówił ją y, Węgier na Balaton.
Mhm.
Mm. Także zgodziłem się, pojedzie na Węgry.
Tak, no ale a jeśli chodzi o targi, jakie imprezy targowe myślicie? Czy, nie wiem, Berlin, e, Berlin na wodzie i Berlin stacjonarny, macie tam dobrego dealera od dawna, prawda?
Berlin tak. Berlin. Tak, tak, tak. To
Więc myślę, że warto. Gdzie jeszcze planujecie? Nie wiem, La Rochelle? Chyba nie.
Francja jakoś to się do tego, oni mają te swoje takie nietypowe łódki.
Jeszcze jest Hiswa w Amsterdamie w sierpniu.
Holendrzy chyba, za, tego chyba byli zainteresowani, nie? Tak. No i plus Turcja i na razie to wystarczy na początek. My na, my na, my na silnik też czekamy.
Powiem tak, jeszcze moje serce pozostaje, pozostaje na Suncamperze, na którym wspólnie żeśmy tyle e, różnych przygód przeżyli, opływając akweny dookoła Polski i nie tylko.
Na ten silnik czekaliśmy.
E, ale myślę, że e, ten Balt trzydzieści siedem Grand ma szansę jeszcze więcej zdobyć, jeszcze więcej e, nawet z nami przeżyć na, na jej różnych szlakach, ale i zdobywając nagrody, bo przez Suncamper też zdobywał wiele nagród, więc myślę, że Grand również, czy to krajowe, czy to międzynarodowe laury, co wpływa również na pewno lepiej na, mar- na marketing, no i czego Państwu jako stoczni i przyjaciołom naszym życzymy. I dziękuję bardzo za rozmowę.
<clears throat> Dziękujemy.